Top pięć największych katastrof w Polsce. pięć. Powódź tysiąclecia, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Katastrofalna powódź zalała południe Polski. Ponad czterdzieści procent Wrocławia znalazło się pod wodą, zginęło pięćdziesiąt sześć osób, a straty sięgnęły miliardów złotych. cztery. Katastrofa lotnicza w Lesie Kabackim, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok. Samolot Tadeusz Kościuszko rozbił się pod Warszawą. Zginęły sto osiemdziesiąt trzy osoby. To największa tragedia lotnicza w historii Polski. trzy. Zatonięcie promu Jan Heweliusz, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok. Podczas sztormu na Bałtyku prom pasażerski przewrócił się i zatonął. Śmierć poniosło pięćdziesiąt pięć osób, a wydarzenie zmieniło przepisy dotyczące bezpieczeństwa morskiego. dwa. Katastrofa kolejowa w Otłoczynie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Pod Toruniem zderzyły się dwa pociągi pasażerskie. Zginęło sześćdziesiąt siedem osób, a setki zostały ranne. To najtragiczniejsza katastrofa kolejowa w Polsce. jeden. Katastrofa hali N T K w Katowicach, dwa tysiące szósty rok. Podczas wystawy gołębi w Katowicach zawalił się dach hali. Zginęło sześćdziesiąt pięć osób, a ponad sto czterdzieści zostało rannych. To największa katastrofa budowlana w naszym kraju.
Napisz w komentarzu, jakie kolejne top pięć chcesz zobaczyć i zostaw subskrypcję.